Dzień dobry, witam Was serdecznie w karcie Radzie Dnia, a właściwie to w karcie Dnia. <laughs> Zmieniliśmy nazwę. Niektórzy mówią energia dnia, tak też jest ok. Na dziś, dzisiaj mamy trzynastego listopada. Tradycyjna kolejność od barana do ryb. Robimy również wiadomość od Waszej osoby. Pierwsza osoba, która przychodzi Wam do głowy. A na koniec wyjęłam tutaj Wasze tak lub nie. Proszę zadać sobie w głowie pytanie, które właśnie wymaga odpowiedzi tak lub nie. Ja Wam powiem, co karty mówią na ten temat. Wybierzcie sobie jeden kryształ, być może już teraz, ale to do tego przejdziemy na końcu. Zapraszam Was do obejrzenia czytań tygodniowych. Są wrzucone na kanale. Stale aktualne czytania listopadowe. Zaczęłam już robić czytania grudniowe. Niedługo wrzucę je na kanał. A tymczasem zaczynam. Baran na dziś. Cesarz, Wasza karta. Moi drodzy, tutaj czas podjąć jakieś poważne decyzje, może nawet nie decyzje, czas po prostu przejąć kontrolę, inicjatywę. Tutaj jest napisane, że podejmuje takie prawomocne wybory, czyli po prostu czas być odpowiedzialnym za pewne kwestie. One nie muszą dotyczyć tylko Was, bo z cesarzem jest tak, że on bierze odpowiedzialność też za innych, czyli to mogą być takie decyzje, no nie wiem, decydujemy za całą rodzinę coś i tak dalej. Natomiast karta cesarza zachęca do tego, aby być osobą odpowiedzialną, dojrzałą, aby to wszystko było przemyślane, racjonalne. Nie można się tutaj opierać na uczuciach, przeczuciach. Trzeba robić to, co jest właściwe. Pamiętajcie, że z wolnością tutaj przychodzi olbrzymia odpowiedzialność. Niektórzy tutaj mogą dzisiaj do czynienia mieć z jakimś mężczyzną, mężczyzna na szczeblu ewidentnie, no ale też być może z innym baranem zodiakalnym. Zwróćcie także proszę uwagę na relacje z ojcem czy mężem dziś. Wiadomość od Waszej osoby. Chciałbym, abyś powrócił, powróciła. Byk na dziś, piątka mieczy. Kochani, piątka mieczy jest taką nieprzyjemną dość kartą. Ona mówi o tym, że my jesteśmy bardzo zawiedzeni. My czujemy się nawet oszukani przez kogoś lub przez coś. Natomiast piątka mieczy, tutaj jest napisane uleczysz siebie. To są miecze, to są myśli. Tutaj może rodzić się poczucie naprawdę zemsty, nienawiści. I to jest okej, jesteśmy tylko ludźmi, mamy prawo to czuć, ale trzeba zastanowić się, skąd się to bierze, dlaczego w ogóle mieliśmy jakieś założenia, jakieś oczekiwania i tak dalej. Natomiast piątka mieczy ogólnie jest taką kartą, która mówi, że dzisiaj warto zastanowić się, o co walczycie, bo piątka mieczy często pokazuje, że straty w tej sytuacji przewyższą zyski najprawdopodobniej i czy warto dalej w to brnąć, czy to są konflikty, czy tutaj no, przeróżne sytuacje, w których gdzieś tam próbujemy coś sobie ugrać, coś wywalczyć. Piątka mieczy jest też kartą, która mówi o tym, że możecie czuć się oszukani przez kogoś, więc warto zadbać po prostu o swój interes, ale co by się nie działo, skupić się na uleczeniu siebie, nie planować zemsty, słuchajcie, bo to się dzieje często w piątce mieczy. Uważajcie dzisiaj także na jakieś nieporozumienia, bo tutaj coś może zostać przekręcone, coś słownie niezrozumiane, a urośnie to do naprawdę wielkiego konfliktu. Wiadomość od Waszej osoby, wiem, że mnie obserwujesz.
Bliźnięta, paź buław. Zobaczcie, tutaj jest napisane, jestem otwarty na dobre wieści. Więc ja mam nadzieję, że dzisiaj takie dobre wieści idą do Was. Natomiast paź buław jest często taką kartą też zaproszeń. To jest takie spontaniczne, hej, chodź, wyjdziemy do kina, albo wpadnij na drinka. Rozumiecie, jakieś takie fajne też zaproszenie może się pojawić. Niekoniecznie jakieś super poważne, że wiecie, okoliczności zaślubin na przykład. Ale to zawsze jest karta dobrej wieści, jakiejś niespodzianki. Jeżeli ta energia dotyczy Was, to powiedziałabym, no przepięknie to wygląda. No macie dzisiaj power, macie chęci, tutaj jest dużo energii, to jest tak, budzimy się i nam się chce. A jeżeli się nie chce, to zaraz znajdzie się powód, żeby się chciało. Także bądźcie otwarci na to, co pozytywne. Z paziem buław jedyne, na co proszę dzisiaj uważać, to na słomiany zapał. Na zasadzie dzień jest lekki i przyjemny, ale to nie jest dzień korzystny do tego, aby podejmować się jakichś trwałych zobowiązań, bo najzwyczajniej nie wytrwacie. <laughs> No. Wiadomość od Waszej osoby. Jesteśmy kimś więcej niż chciałabym przyznać. Rak na dziś. <clears throat> Osiem mieczy. Raczku, ciągle mi się pokazujesz w blokadach mentalnych lub emocjonalnych. Tutaj nie nad otoczeniem masz pracować. Wy możecie chcieć próbować zmieniać otoczenie, wy macie pracować nad sobą, bo to w waszej głowie coś jest nie tak, nie? No może źle to brzmi, ale to tutaj wasze schematy was hamują, to, to wasze poglądy gdzieś tam was ograniczają. Zatem wyzwalajcie się z takich autodestrukcyjnych, autosabotujących zachowań, myśli. Ósemka mieczy jest kartą, która mówi, jedyne co masz do pokonania to siebie, swoje myślenie i tutaj też trzeba być elastycznym emocjonalnie i umysłowo. W ogóle ten temat się często pojawia ostatnio u raka, więc ewidentnie coś macie do przepracowania wewnętrznie. Ósemka mieczy jest kartą blokady. My też jakby nie da się do nas dotrzeć. My się czasem na coś uprzemy, nam się wydaje, że tylko taki scenariusz jest prawdziwy i nawet nie chcemy wiedzieć nic poza tym. Zatem elastyczność dzisiaj jest ważna, ale też cierpliwość do siebie i do otoczenia. Okej, no to co my tu mamy? Wiadomość od waszej osoby. W tamtym momencie nie dbałem o to, nie interesowało mnie to. Lew na dziś, piątka denarów. Moi drodzy, uwaga dzisiaj na zguby. Bardzo często w piątce denarów tracą się klucze, traci się portfel. Rzadko jest to kradzież, najczęściej coś gubimy, uważamy. Natomiast piątka denarów ogólnie jest taką kartą y, niezbyt przyjemną, bo tutaj my mamy wrażenie, że jesteśmy na jakimś zakręcie życiowym i jesteśmy w tym sami. To może być poczucie osamotnienia, bo nie mam partnera, to może być uczucie, uczucie osamotnienia, bo przyjaciele wyjechali, ale to mogą być też trudniejsze sprawy, znaczy trudniejsze, no inne sprawy, na przykład materialne, czyli nie mam pieniędzy, nie? Albo straciłem pracę. Piątka denarów, uświadomcie sobie po pierwsze, że nigdy nie jesteście sami i jesteście wspierani. W piątce denarów poproście o pomoc, bo w piątce denarów jest tak, że nikt sam nam pomocy nie zaproponuje, bo często osoby nie wiedzą, że my jesteśmy w takim momencie życia. Trzeba poprosić o pomoc. Zwróćcie uwagę również na sprawy zdrowotne, tutaj warto się dowitaminizować i zadbać o to zdrowie. Uważajcie, bo dzisiaj też może pojawić się wokół Was osoba, która tej pomocy potrzebuje. Ona też może nie mówić o tym wprost, ale warto tej osobie pomóc. Wiadomość od Waszej osoby. Nie potrzebuje Twojej zgody, Twojej aprobaty.
Okej, panna na dzisiaj, paź denarów. Mm, panny drogie, to jest taka karta, która ewidentnie pokazuje mi, że możecie dzisiaj gdzieś tam znaleźć się w sytuacji, yy, która będzie wymagała od Was umiejętności poradzenia sobie z nią w nowy sposób. To może być sytuacja, w której jeszcze nigdy nie byliśmy, ale to może być też kwestia, muszę zadziałać i szukam narzędzi, szukam możliwości, staram się zdobyć doświadczenie. Bo paź denarów, ja ostatnio gdzieś to porównałam w jakimś czytaniu, to jest taka, wiecie, energia, nie wiem, rozbijamy się samolotem na bezludnej wyspie. I my nie mamy wyjścia, my musimy przetrwać, ale my musimy nauczyć się przetrwać. I to jest dla nas zupełnie nowe doświadczenie. Teraz nauczymy się polować na przykład, nie? No rozumiecie, o co chodzi. Czyli jesteś rzucony w sytuację, w której trzeba się rozwijać. Oczywiście no, na przestrzeni jednego dnia no, nie, nie rozbijemy się na bezludnej wyspie, ale tutaj zobaczcie, bądźcie otwarci na takie możliwości do tego rozwoju. Czyli jeżeli gdzieś trzeba się czegoś nauczyć, czy jakiś kurs, szkolenie, nie rezygnujcie z tego, rozwijajcie swoje umiejętności praktycznie. Zwróćcie dzisiaj też proszę uwagę na dzieci. Nowe rozwiązania jak najbardziej korzystne, zawsze fajnie jest się czegoś nauczyć. Wiadomość od Waszej osoby, tak naprawdę to Cię nie znam. Waga na dziś, słońce, przepiękna energia, to może być lew zodiakalny, który gdzieś tam dzisiaj się wokół Was zaznacza. Natomiast karta słońca to jest karta najczęściej bardzo przyjemnego dnia. Jedyne co, bądźcie optymistycznie, docencie to, co macie. Czyli tutaj jakby aspekt wdzięczności jest bardzo ważny. Natomiast karta słońca to są dobre wiadomości, to są dobre newsy, to jest bardzo pozytywny, lekki dzień, to jest beztroskie podejście do pewnych rzeczy. Karta słońca to dużo optymizmu, dużo radości. Karta słońca to też wyjaśnienie pewnych spraw, możliwość pogodzenia się z kimś, pojednania. Z kartą słońca powiedziałabym również, moi drodzy, nie jest to dobry dzień na jakieś poważne zobowiązania czy decyzje, bo bardzo często my tutaj jesteśmy tacy optymistyczni, rzadko mocno stąpamy po ziemi i to jest okej, ale jeżeli chodzi o jakieś takie, nie wiem, sprawy urzędowe, oficjalne, to bym zeszła trochę mocniej na ziemię. Wiadomość od Waszej osoby, nie możesz ze mną pójść dalej. Skorpion. Karta głupca. Dzisiaj proszę zwrócić uwagę na dzieciaki w Waszym otoczeniu. Karta głupca to też baran zodiakalny, zatem taka osoba gdzieś tam może dzisiaj być ważna wokół Was, ale karta głupca, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Pamiętajcie też, że wszystko zawsze można zacząć od nowa. Każdy dzień warto potraktować jak nową szansę. Karta głupca, ufajcie, że jesteście prowadzeni i chronieni na swojej ścieżce życiowej. Z kartą głupca to jest ciekawe, bo my często robimy głupoty, ale my jesteśmy chronieni i nas często mijają konsekwencje. Więc to też jest fajna energia. Ja zauważyłam, że dzieci tak mają, że dzieci po prostu są tak chronione i, i czasem robią takie rzeczy, a jakoś zawsze przeżyją. Praktycznie zawsze, nie? Prawie zawsze. Jest ta ochrona. Ja pamiętam, że w dzieciństwie, ola Boga, jak ja sobie pomyślę, co ja robiłam, kiedy rodzice nie patrzyli.
I żyję. I jestem okej. No niesamowite. Słuchajcie, z kartą głupca też dzisiaj macie szansę zrobić coś po raz pierwszy lub rozpocząć jakiś projekt. Tutaj karty po prostu mówią, spróbuj. Nie oceniaj, dopóki nie spróbujesz. Musisz doświadczyć czegoś na własnej skórze, żeby móc wyrobić sobie też opinię o tym. Wiadomość od Waszej osoby. Jesteś tak łatwy do prześwietlenia, tak? Czyli nawet jeżeli coś próbujecie skryć, to bardzo łatwo Was wyczytać. Słuchajcie, z kartą głupca jeszcze zapomniałam powiedzieć, jeżeli ktoś myśli, bo to może być informacja o ciąży, ale też adopcja, nie wiem, zwierzaka również. Zatem jeżeli ktoś o tym myśli, to być może zielone światło. Okej. Strzelec na dzisiaj. Księżyc, ryby lub rak. Takie znaki rysują mi się wokół Was na dziś. Natomiast słuchajcie, karta księżyca jest kartą iluzji. To jest karta y, takiego filtra w naszej y, psychice. Bardzo często ten filtr nazywa się strach. Y, czy jakieś takie wyobrażenia całkiem błędne. Zatem dzisiaj musicie uważać. Zwróćcie uwagę na swoje przeczucia, na sny, podświadomość, ale z kartą księżyca pamiętajcie, że tutaj często strach gra pierwszą rolę. I bardzo często przez to oceniamy pewne rzeczy. Ja w ogóle zauważyłam, że często nie jest tak, że my jesteśmy na przykład wysoce wrażliwi, jak się to przystało mówić, albo yy, że mamy jakąś intuicję na wypasie, tylko po prostu my jesteśmy straumatyzowani. Jesteśmy ciągle w czujności. Więc tutaj też trzeba umieć to odróżnić. Tutaj jest napisane, że wasza intuicja prowadzi was do właściwych decyzji. Zatem zwróćcie uwagę na to, co wam podpowiada intuicja, a co jest generowane właśnie przez strach. Intuicja bywa niewygodna, to jest zawsze to pierwsze uczucie. Natomiast to, co później, to już jest trochę wymysł często naszej wyobraźni. Słuchajcie, karta Księżyca też mówi o tym, że coś jest przed wami zatajone, utajone. Być może ktoś ma jakieś tajemnice. Tutaj warto gdzieś tam podrążyć. Wiadomość od waszej osoby. Życzę ci dobrze. Koziorożec na dziś. Dziewięć kielichów. Przede wszystkim zadbajcie o swój dobry nastrój dzisiaj. A zadbajcie o to, żeby trochę siebie rozpieścić. Nie udawajcie nikogo ani niczego. Spełniajcie swoje prawdziwe potrzeby. Mam też wrażenie, żeby nie rezygnować ze swoich potrzeb na rzecz zadowolenia innych i w ogóle nie zakładać maski, żeby się jakoś przypodobać komuś. Ufajcie przepływowi życia. Yy, mam też takie wrażenie, że dzisiaj jakby wasze odczucia są najważniejsze. To jest szczęście w pojedynkę, zatem tutaj też no nie warto robić rzeczy ze względu na inne osoby. Bo dziewiątka kielichów często jest taką kartą, która pokazuje mi, że my chcemy się pokazać z jak najlepszej strony albo komuś przypodobać. Nie, nie, nie. Bądźcie autentyczni dzisiaj. Wiadomość od waszej osoby. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwy, szczęśliwa. Wodnik na dziś, trójka denarów. No tutaj przede wszystkim praca Wam się rysuje dzisiaj. Yy, I to taka praca u podstaw albo współpraca z innymi. Karta trójki denarów, ja zawsze mam takie wrażenie, że my w stanie jesteśmy wypracować sobie wszystko z trójką denarów. Że to jest jedna z tych kart, która pokazuje, że jeżeli faktycznie się w coś w pełni zaangażujemy, to efekty mogą być naprawdę niewiarygodne. Ale tutaj jest napisane, kiedy pokazuję moją pracę, inni mnie wspierają. Zatem pamiętajcie, w trójce denarów bardzo często jest tak, że nasze pojedyncze zdolności nie wystarczą w sytuacji, w której się znaleźliśmy i znacznie więcej możemy osiągnąć z innymi.
Wiadomość od Waszej osoby. Wybaczam Ci. Rybki na dzisiaj, osiem kielichów. Rybki, przede wszystkim zaakceptujcie swoje uczucia, emocje i sytuację, w której się znaleźliście. Najprawdopodobniej nie jest to sytuacja, która jakby przynosi Wam szczęście. Bo karta ósemki kielichów jest taką kartą, która mówi: zaakceptuj to, co czujesz, bez jakiegoś wypierania pewnych rzeczy. Być może trzeba poszukać nowej drogi dla siebie. Być może trzeba zrozumieć, że to nie jest droga dla mnie, że ja tutaj nie odnajdę mojego szczęścia. Bardzo często w ósemce kielichów jest tak, że my naprawdę mocno zaangażowaliśmy się w tę sytuację, ale trzeba się zastanowić, co zostawić za sobą, czy to naprawdę mnie spełnia, czy to naprawdę jest dla mnie dobre i szukać nowej drogi dla siebie. Nie bójcie się pożegnań, nie bójcie się rozstań. Czasem nie bójcie się powrotów do domu rodzinnego, do y, gdzieś tam środowiska rodzinnego. To nie znaczy, że jest porażka, to znaczy, że poszliśmy na poszukiwania, to nie było dla nas, szukamy dalej, a w międzyczasie po prostu odwracam się od sytuacji, w której jestem. To może dotyczyć związków, nie musi. To są przeróżne sytuacje, zatem zwróćcie proszę na to uwagę. Wiadomość od Waszej osoby, mam nadzieję, że pewnego dnia Cię zobaczę. Dobrze, Wasze tak lub nie, kryształ numer jeden. Karta siódemki denarów to jest taka karta, która mówi, że pewne rzeczy zadzieją się później. To jest karta, która mówi, że niewiele tutaj możecie zrobić, więc ja bym powiedziała nie do końca. W tej talii, poczekajcie, czy ta kobieta się uśmiecha? No nie, no ma jednak trochę takie what? <laughs> Więc powiedziałabym nie, na razie nie. Wasze oczekiwania w ramach tejże karty czy tego pytania nie spełniają się, nie tak jakbyście tego chcieli. Tutaj też jest coś zawieszone, być może w innym czasie, teraz nie. Kryształ numer dwa. Karta umiarkowania najczęściej mówi mi, że tak, żeby tutaj pozwolić sobie na naturalność, na przepływ. To jest karta, która często mówi, że sytuacja się nie zmienia. Więc jeżeli pytacie o jakąś wielką zmianę, to nie, zmiany tutaj nie ma, tak? Jeżeli pytamy o wielki progres, wielką zmianę, nie, ale jeżeli pytamy o coś, czy coś będzie stabilne, to tak. Tutaj sprawy stoją w miejscu, ale w takiej korzyści, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Kryształ numer trzy. A tutaj mamy co? Piątka buław pokazuje, że pewne rzeczy trzeba będzie sobie tutaj wywalczyć, wypracować. Ja bym się skłaniała z piątką buław do nie. Bo to jest często karta, która mówi, że my walczymy z wiatrakami. W pewnych kwestiach musimy się poprzyciskać, ale nie zawsze ten efekt jest jakby dla nas satysfakcjonujący, więc powiedziałabym, że nie. W ogóle dzisiaj jest taki dzień, słuchajcie, no takie cierpliwości i zobaczymy, nie? <laughs> No to tyle, kochani. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.